Siemano, dzisiaj byłem mega właścicielem, który pilnował imersji na serwerze XanRoleplay, czyli moim serwerze. Także jeżeli chcecie ze mną pograć, to tylko i wyłącznie tam. Discord oraz najważniejsze informacje macie w opisie. Ogólnie chciałem wam podziękować za ostatni start właśnie tego serwera, bo na starcie była kolejka aż prawie do tysiąca osób, a na serwerze gra stale czterysta. Plus jeszcze jest oczywiście kolejka. Także bardzo dziękuję za zaangażowanie, wy zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę, no i oczywiście oglądajcie do końca. Ogólnie w tym odcinku starałem się być troszkę bardziej imersyjny, ale to po prostu sami zobaczycie. Miłego oglądania.
XanRoleplay, mój serwer. trzysta pięćdziesiąt siedem osób, dziewięćdziesiąt w kolejce. Ja p***dolę.
Spokojnie, zabawa będzie trwała tylko chwileczkę.
Nie, pana poje... Jestem kurwa pełnoletni. Przy pana mam czterdzieści osiem lat. Ja jestem małym dzieckiem. Pan sobie dzieci porywa, k***a, a nie mnie.
No dobrze, no w takim razie odwiozę pana na szpital.
No właśnie, właśnie, k***a. Ja mogę panu dziecko ogarnąć, ale...
Tą ścianą jestem mega twoim fanem, stary.
A, to zajebiście, jestem również twoim fanem.
Mega fajnie ci spędzasz gada za czwartą, mega fajny serwer, wystartował. Nastawiam się strasznie na w ogóle na roleplay i imersję.
Ale optymalizacja jest git, bo to, to chyba...
Jest, stary, jest kurwa trzysta sześćdziesiąt jeden osób, ja mam sto pięćdziesiąt F P S.
No i k***a, o to chodzi.
Ja na innej wyspie było dwieście osób, ja miałem kurwa, też się teleportowałem.
No i zajebiście.
Kozako fivem.
Ty debilu, ty pracujesz na L S C i się nie wczuwasz? Nie mów tak.
Imersji trochę, kolego.
Ej, co ty mówisz? Pojebało cię? Czy ciebie nie popierdoliło trochę, synek?
Troszkę tak,
No nie mogę.
Pamiętajcie, odgrywajcie roleplay. Będziecie nagradzani. Eee.
Podwieźć gdzieś?
E, proszę? Ja może mnie pan na ten, na szpital podwieźć. A tam się żyje. O, właśnie miałem to samo pytać, kurwa.
Bardzo przyjemnie ludzie.
Wyspa się przynajmniej nie pali. No właśnie, właśnie.
Proszę bardzo.
Dziękuję panu bardzo, do widzenia. Dzień dobry, dzień dobry. Kto nie potrzebuje pomocy medycznej, proszę wypierdalać.
O, kozako, kozako.
Nie mów tak, idioto.
Fel, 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 niger, niger.
No właśnie otrzymujesz bana permanentnego, rozumiesz to? Ban jeden zero pięćdziesiąt siedem N-word.
Dam ci dupy za darmo.
Dasz mi dupy? Bardzo mi się to podoba. Sprawdzimy, co robią gracze Xan Roleplay.
O, halo, proszę pana. Wypierdalaj, kurwa. Ale pan tutaj kurde ma jest. Chciałem panu info dać za darmo.
O, dobra, banujemy. Niestety gracza już z nami nie ma. Nie mówcie C-wordów na serwerze Xan Roleplay.
Kozako, kocham cię!
Kochasz mnie? A popierasz takie zachowania jak tego człowieka, co...
Nie, nie, nie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie popieram tego. Kozako, a mogę jakieś pieniążki?
A ty jesteś normalny?
Ja nie jestem normalny, ja mam trochę downa, sorry.
I pro... Aha, widać, do widzenia.
Kozako.
Ja pieprzę, ile tu rybaków. Ja pierdzielę, ile was tu jest, chłopaki, nie?
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak, jak idą łowy?
Super. Dobrze, dobrze, biorą rybki.
Team Rybak, właśnie widzę, że masz tutaj dużo. A macie nawet aplikację rybaków?
Tak, mamy aplikację.
Jezus, wy jesteście chorzy, jesteście super.
Pozdrawiamy tutaj.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, pozdrawiam. A jak, jak, jak wyspa? Podoba wam się wyspa?
No pewnie, że tak.
Super,
Najlepszy.
A nie boli was głowa? Macie wszystko dobrze?
Nie, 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 jest
No i o to chodzi, o to chodzi. Do widzenia, do widzenia, miłej pracy. Jakie tu zajebiste community na tym rybaku. Ogólnie na tym serwerze. Super, polecam. Jako że jestem biedny, przeszukam sobie śmietniczek, może coś dropnę. Ja pierdzielę, ile tam jest I D, wy to widzicie? Dropnąłem chleb! Wow! O, pan policjant, jak wygląda akcja poli... Jakie odgrywanie na co widzi? Co tu się dzieje? To jest odgrywanie na medu. Co tu się dzieje? Tego jeszcze nie było.
Panie władzo, skuter.
Ty no.
Lewo, prawo. Jak skuter, co jest?
<laughs> Skuter mu ukradli. Fajnie, roleplayowo chłopaki starają się tutaj, widzę. Medu, odgrywanie, podoba mi się to normalnie. Xan Roleplay, polecam serwer. Jezus Maria, co panu się stało? Dzwoni telefon, a to do pana chyba. Pomogę panu. Kurwa, dzwonią do pana. Sadzam pana na kolanko, oczywiście, jedziemy na szpital. Co, co się panu stało tutaj w tych okolicznościach niefajnych?
Zielony kolor wystrzelił.
Wojnę gangów, kurwa, tak?
Dokładnie.
No jebali pana.
Dokładnie.
A co, pan z jakiego gangu, bo ja się nie znam na tym.
Lipsi, chipsi, te sprawy.
A chcecie tutaj dominować tą wyspę, tak?
Jakby to powiedzieć dokładnie.
Dobrze, dobrze. Trzymam za was kciuki. Macie już klameczki?
Łomy co najwyżej.
Łomy, łomy to są tamci.
Potwierdzam.
Pan jest potwier... Jezus Maria, zaraz pan zostaje.
Znaczy nie no, aplikuję.
A, to dobrze, to dobrze. Dzień dobry, panie medyku, panie medyku, tutaj rana postrzałowa. Będzie potrzebna pomoc temu panu, tutaj rana postrzałowa. Tutaj do sali? Jasne, już, już. Kładę go na stół, proszę bardzo, proszę.
Poddaj się na napad.
Ja?
Tak, łapki. Będzie na odcinek.
Co będzie? Na co będzie?
Na odcineczek.
Na co?
Odcinek, bo przecież...
Jesteś pewny swych słów? Masz ostatnie trzy sekundy.
Przepraszam, przepraszam.
No właśnie, poddajesz. A w sumie na chuja się poddaje, jak pana tu nie ma.
Gdzie ty uciekasz, prawda?
Ty nie mogę przejść do... O, k***a, to pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
A panów nie pojebało, co panowie robią?
On mnie bije.
No, Przepraszam.
Dobra,
Proszę, proszę się nie bić, do widzenia. Odjeżdżamy.
Dziękuję, dziękuję. Chowaj za to, za pomoc.
E, możesz mi łom dać.
Słoweczko?
Tak, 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 może być słoweczko. Dobrze, ja muszę pana gdzieś tutaj wysadzić, nie? O, tutaj.
No, dobrze, dobrze, rozumiem.
Ale mieli gracze na Xan Roleplay. To mi zostawił schowku, mam łom! Ło! Mam łom, idę robić napad. Witam obywateli. Jak się pracuje na taksówce?
Bardzo dobrze,
Wspaniale, duże zarobki, ja fan.
Dobrze, dobrze, pozdrawiam panów, do widzenia.
Pozdrawiamy.
No i mam fanów na serwerze. Idę sobie zajebać napad. Podajcie się, podaj się, podaj się, podaj się, kurwa. Podaj się, podaj się.
Co ty robisz?
O, ty też masz łom. Podaj się.
Kurwa kozako? Co to kurwa jest?
Zamknij mordę, nie mów tak. Poddaj się, a nie.
Co jest?
E, chłopak?
Pała, nie mnie, nie mnie, kurwa.
Ja chcę napad zrobić.
Pierdalaj.
My chcemy napad zrobić.
Jebać.
Nie, dobra, ja się podam, ja Spokojnie.
Pan się podaje, ręce, ręce. Proszę, po, po, podaję panu rączkę. Do widzenia.
Siema, ciąg.
O, ty k***a jeban. Pan się k***a poddaje ręce. Wsiada pan do taksówki. Wsiada pan do taksówki, bo pana zabije. Przykładam panu łom do głowy. Pana pierdolę, to pan umrze.
Dobra.
Biorę pana na zakładnika, wie pan?
Kolego, poddaj się.
O k***a, pierdolę. Przepraszam, przepraszam, poddaję się. Ja przed chwilą kasetkę robiłem. Gdzie lecimy, proszę pana?
Na osiedle.
Dlaczego na osiedle?
Dia diabłów, demonów.
Zapraszam.
Kurwa, szatany.
Ponieważ panowie, no przesadziliście troszeczkę, no.
Jak przesadziliśmy, proszę pana? Ja tylko napad chciałem.
Zrobiłem.
A ja sklep robiłem, mnie porwali, ja się boję.
Puszczaj muzykę, puszczaj szpaka, puszczaj szpaka za
Ty jesteś normalny? Zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? To jest groszek, który do mnie celuje.
Jak mnie kurwa nazwałeś?
Że jesteś, no groszkiem, który do mnie celuje.
Co ty mówisz?
A ty kim jesteś? A przepraszam. A k***a, moje jaja, pomocy, moje jaja, palą mi się jaja. Nie, ja chcę stąd iść, ja się boję.
Zielone.
Robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie, to to jest Tefamieles.
Jest najlepszy?
No puśćcie ich wolność, czy dajcie im coś.
Tu się idzie chyba. Najdłuższa akcja roleplay w moim życiu. To chyba nie samiczka jest.
Jak nie samiczka, co ty mówisz?
A to pani samiczka. Dzień dobry, witam panią samiczkę. Ja myślałem, że pani się podszywa, czy pan podszy... No wiesz, o co chodzi.
No wiem, czaję, czaję.
Serdecznie pani polecam pracę mleczarza, może pani doić krówki, zasutki, fajnie, polecam.
Też,
Tak, mogę panią wydoić, nie ma problemu, jeżeli pani chce.
Ty mówisz.
A, bo myślałem, że to propozycja, jak nie, to nie, to do widzenia w takim razie. No.
Ja mogę obledzić.
Mamy samiczki na serwerze, nowość, dostawka. Rozpierdolę tam policję, naprawdę. Rozjebię im łeb.
A pan nagrywa jakieś vlogi?
I jakieś vlogi czy nagrywam, no miałem w zamiaru tutaj góry, lubię góry. Próbuję zawsze.
A będziemy na takim vlogu?
Jak pojadę do góry, pan pojedzie ze mną, po to pobędzie.
O, dobrze, dobrze, to jedziemy.
Jedziemy.
Ja tutaj mam swoją stację, ta stacja nazywa się Centrum Badawcze Mirusia.
Mhm, mhm. Ciekawie brzmi.
Mam nadzieję, że wam się spodoba, chłopaki.
Wiadomo,
Nie no, jasny Mirek, co ty?
Ile macie lat, chłopaki?
E, dwa, dwa, dwadzieścia coś.
Tutaj, tutaj, proszę, tutaj ogólnie zapraszam, zapraszam tutaj, proszę wejść na górę, tutaj po drabinie.
Idę. Mhm, mhm.
Dobra.
Panowie przodem, ja poczekam.
Miruś, idziesz? Miruś?
Tak, tak, tak.
Czekam, Miruś. Miruś! Miruś nie, Miruś nie, Miruś.
To był prank! <laughs> Ja pierdolę, zostawiam ich tutaj. Ale jestem niemiły. To był prank na YouTube'a, żaden vlog.
Widzu, jeżeli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu Ksan, a przypnę ci serduszko. I będę wiedział, że oglądasz moje filmy do końca.